Cześć ciućmoki! Zapraszam was dzisiaj na dzienną porcję ciekawostek. To zaczynamy, kurwa. jeden. Jeśli zwiniesz całą materię z człowieka do poziomu atomów, zmieścisz się w kostce cukru. dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć procent ciebie to pustka. Widzisz? I tak jesteś bardziej duchowy niż myślisz. Zanim przejdziemy do kolejnej ciekawostki, daj follow, jeśli chcesz więcej pojebanych faktów od Kazika. dwa. Pod wpływem ciśnienia diament może zamienić się w grafit, czyli najtwardsza rzecz na Ziemi może się stać ołówkiem. I odwrotnie. Wszystko zależy od warunków. trzy. Foton, cząstka światła, nie ma masy, ale ma pęd. Nie waży nic, ale potrafi uderzyć. Dosłownie. To dlatego światło może napędzać sondy kosmiczne. A na dzisiaj to tyle ciekawostek. Napisz w komentarzu materia, a przypnę ci serduszko i do kolejnego ciućmoku.